Z kroniki parafialnej. Ksiądz dziekan Józef Rączka wspomina. dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W niedzielę po sumie parafialnej poszli wszyscy, mężczyźni, młodzież, nawet kobiety, kopać rowy strzeleckie do Czechowic. Niestety za późno i nadaremno.
Pierwszy wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok, piątek, godzina piąta piętnaście. Prawie wszystkie fabryczne syreny odtrąbiły alarm. Zrobił się popłoch. Ludzie jak zwykle szli do pracy. Ale na sześć fabrycznych ryków wszystko się rozpierzchło do piwnic, gdzie kto mógł.
Wojna wybuchła, jak Niemcy już byli w Pszczynie, jak już tam się strzelali. Moja mamusia poszła na nogach do Bielska do roboty, do Lenko. I w Komorowicach, jak pamiętam, wrócili i mówią, gdzie wy ludzie idziecie, wojna, już się biją w Pszczynie. Mamusia się wróciła i jeszcze zdążyła przyjść na ten pogrzeb, ale z płaczem już. Mówi, i potem, nie wiem ile godzin to było, no my wyszli z tym pogrzebem, ale zaczęły syreny wyć, dzwony dzwonić. Okropne to było, tak syreny były wszędzie w zakładach, te, te kuminy tak i dzwony wszystkie dzwoniły i wszyscy w płacz. My ściskały mamę, mama, tatę i to było okropne.
Od soboty rano, w nocy na niedzielę i w niedzielę rano zaczęli uciekać parafianie z Bestwiny i z okolic. Uciekały całe rodziny z dziećmi i starcami i z bydłem, pieszo i wozami. Nie można ich było powstrzymać. Szczególnie jak w niedzielę rano odezwały się jeszcze polskie armaty niedaleko plebanii na Kępie. Polskie wojsko cofało się ku Kętom, a ze wszystkich stron nacierało wojsko niemieckie i bombardowały samoloty niemieckie koło Kęt, Bulowic i dalej do Kalwarii. Wyrządziły samoloty niemieckie straszną rzeź żołnierzy i ludności uciekającej razem pomieszanej. W niedzielę rano, trzeciego września, cała parafia wyglądała jak wymarła. Domy stały opuszczone, bydło ryczało, w kościele tylko parę ludzi na mszy świętej, zanoszących wielkim płaczem.
Do Bestwiny wojska niemieckie według kroniki parafialnej wkroczyły trzeciego września w niedzielę o godzinie jedenastej.
W czasie kampanii wrześniowej walczyli między innymi Jan Łązik, Alojzy Wróbel, Józef Góra, Władysław Paszek, Józef Hamerlak, Stanisław Maciejczyk, Franciszek Kraus, Franciszek Gandor, Władysław i Franciszek Niemczykowie, Władysław Strempel, Franciszek Tomaszczyk, Franciszek Beck, Władysław Łuszczak, Franciszek Bocian, Antoni Wieczorkiewicz i wielu innych. Niektórzy z nich nie wrócili do swoich domów.
Po Władysławie Stremplu pozostały notes, portfel i pudełko z różańcem. Pudełko i portfel zostały przebite kulą. Większość żołnierzy z naszego rejonu walczyło w Armii Kraków. Wielu z nich w trzecim Pułku Piechoty Strzelców Podhalańskich.
Swoją drogę Antoni Ślusarczyk z Bestwinki tak opisuje. Brałem udział w walkach trzeciego pułku. Nasz szlak wyglądał tak. Bielsko-Biała, Kęty, Wadowice, Bochnia, Dębica, Mielec, Janów Lubelski, Nisko, Biłgoraj. Tutaj zostałem wzięty do niewoli dwudziestego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Odprowadzono nas w kolumnie do Przetworska, skąd dwudziestego szóstego września transportem kolejowym do Niemiec. W czasie transportu pod Krakowem uciekłem z pociągu i po trzech dniach powróciłem do rodzinnego domu.
siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w niedzielę Polska została zaatakowana od wschodu przez wojska Armii Czerwonej. W tych walkach z nieprzyjacielem nasz rodak Franciszek Beck bronił Grodna przed oddziałami pancernymi Armii Czerwonej. Natomiast w obronie Lwowa wzięła udział szarytka siostra Anna pochodząca z Bestwiny.
Sowiety aż do Sanu zajęły całą wschodnią Polskę. Polska cała została zajęta i podzielona, i jakby z mapy i historii wymazana.